Hej, dzisiaj pomyślałam, że zamiast testów jakichś produktów pozwolę sobie na ocenę rynku pracy w Polsce. Ofert pracy za uczciwą pensję jest coraz mniej. Kiedyś, pamiętam niecałe 3 lata temu, wysyłałam CV i byłam rekrutowana do 3 czy 4 nawet dużych firm na stanowisko specjalisty i z każdej tych firm dostałam ofertę. W tym momencie no, nie ma wyboru. W tym momencie muszę się trzymać tego, co mam, bo alternatyw nie ma. Alternatywa to jest pójście do pracy za zdecydowanie niższą stawkę i ciężko się rozwijać dalej. Firmy też tną koszty, często te rekrutacje to są udawane rekrutacje, bardziej badania rynku, nic z tego dla pracownika nie wynika. No a nawet jeśli taka oferta pracy się pojawia, no to chętnych jest mnóstwo, <laughs> bo właśnie nie ma alternatyw i ludzie łapią się tego, czego mogą się złapać. W tym momencie wysłanie CV bardziej według mnie przypomina loterię, bo tutaj nieważne są Twoje kwalifikacje, umiejętności, oczywiście to też, ale potrzebujesz też bardzo dużo szczęścia, żeby Twoje CV zostało wyłowione spośród 200, 300 czy 400 innych. Nieważne jak dobrym specjalistą jesteś, bez szczęścia nie uda się pójść dalej. No i to tworzy taki paradoks, bo z jednej strony czuję się uprzywilejowana ze względu na to, że mam bardzo fajną pracę, dobrze płatną, natomiast widzę, że sama nie mam tych alternatyw. Jeśli chciałabym utrzymać moje obecne zarobki, to nie ma takiej opcji. Jeśli chciałabym coś zmienić, pójść do innej firmy, to <laughs> albo nie ma rekrutacji na te stanowiska, które mnie interesują, a jeśli już są, no to bardzo często za niższą pensję. W sumie jakby mi się znudziło moje obecne korpo, to poszłabym jako opiekun zwierząt do zoo, ale niestety jak sprawdzałam oferty, to chyba nie ma tam akurat wolnych etatów, co pokazuje, jaki ten rynek pracy jest trudny. Moje spostrzeżenie jeszcze jest takie, że może warto zwiększać swoją wiedzę na temat branży AI i może pójść w tą stronę, bo pojawia się coraz więcej ofert. No, według mnie AI to wygląda na taki kierunek, który faktycznie daje szansę na znalezienie pracy w przyszłości. Co Wy uważacie? Jakie są Wasze przemyślenia w tym temacie?